Siemanko, siemanko, kochani, witam bardzo serdecznie wszystkie zodiakalne wodniki na ich czytaniu. Słuchajcie, lipcowym, ale zakrawającym do 15 sierpnia, dobra? Bo nie wyrobiłam się czasowo, kochani, początkiem miesiąca, żeby wszystkie znaki zodiaku zrobić. Dlatego właśnie te pozostałe końcowe, ta piąteczka czy szósteczka znaków właśnie ma te czytanka do 15 sierpnia. Kochani, ja już tasuję karty dla Was z przesłaniem. Zobaczymy, co do 15 sierpnia wodnik musi usłyszeć. Co tutaj zmierza do 15 sierpnia do wodnika? Poprosimy o przesłanie dla wodnika. Poproszę o przesłanie dla wodnika do 15 sierpnia. Poproszę o przesłanie dla wodnika do 15 sierpnia. Bądź cierpliwy. <laughs> Ho, ho. Słuchajcie, to jest po prostu hit. A jak ja słyszę bądź cierpliwy, bądź cierpliwa i podejrzewam, że większość z Was również, no to z całą pewnością, kochani, gdzieś po prostu Wam się nóż w kieszeni otwiera, tak? Bo czasami, moi drodzy, no cóż, umówmy się, czekanie cierpliwe, wyczekiwanie za czymś jest, kochani, mocno trudne i no umówmy się, nie zawsze, moi drodzy, te wyczekiwanie tutaj za czymś, co jest dla Was istotne, ważne, jest czasem, który jest prosty. Więc, ale co nie zmienia faktu, kochani, macie zachować jakąś cierpliwość w jakimś pewnym temacie, czy w jakiejś pewnej relacji, bądź też uważam, możecie, jeżeli chcecie działać z czymś zbyt pochopnie, ale macie czasami jeszcze może jakieś wątpliwości, jakieś takie sytuacje, że dobra, to ja to zrobię, ja tu ruszam, ja coś tam, coś tam, to karty jakby mówią wtedy dla takich osób, które chcą z czymś wystartować, ale tak jakby to robią troszeczkę, no z taką jakby 1%, taką dozą, a może jednak, kurczę, ale dobra, robię, ale dobra. To mówią, daj sobie troszeczkę więcej tego czasu. Ok? A my zaraz zobaczymy, moi drodzy, co tutaj ogólnie karty Tarota chcą Wam jeszcze dopowiedzieć do 15 sierpnia. Co musi usłyszeć wodnik do 15 sierpnia, co się tutaj u niego może wydarzyć, co się może dziać. Co się będzie działo u wodnika do 15 sierpnia? Co się będzie działo u wodnika do 15 sierpnia? Ok, sprawdzamy wodniki. Proszę bardzo, relacje, miłość pokazują nam się. Nie wiemy, co zrobić, co sądzić i tak dalej. Chaos jakiś emocjonalny. Okej, słuchajcie, no cóż, faktycznie do czegoś, to znaczy może inaczej, tło czytania pokazuje mi Waszą gotowość do czegoś. Bo chcecie coś zrobić, bo już jest za długo coś trwa Za długo jest jakiś smęt albo za długo coś się nie rusza, bo to jest taka karta, już jestem tym znudzona. Za długo to trwa. Musimy coś z tym zrobić. Bo generalnie karty pokazują tutaj jakby taką gotowość. Ja jestem gotowa do tego, żeby coś w tym temacie zrobić, jestem gotowa, żeby coś zdziałać, albo czekam za Twoją gotowością, zróbmy to razem, bo to za długo trwa. I pokazują się tutaj takie właśnie osoby, które mogą być w czwórce kielichowej, a więc w takim, troszkę, bo teraz mówię o tle oczywiście czytania, mogą pojawiać się takie osoby, które po prostu już siedzą i mówią, męczy mnie to, jestem tym tematem zmęczona, to już staje się nudne, ja już mam tego dosyć. Po prostu już wprowadzamy taki marazm, tą sprawę trzeba popchnąć, to trzeba ruszyć, tutaj coś trzeba zrobić, zadziałać, powiedzieć. Jestem zmęczona tym czekaniem za odpowiednim momentem albo odpowiednim czasem. Męczy mnie to, że ty nie myślisz tak jak ja. Podaję wam takie, słuchajcie, jakieś tam słowa, które teraz gdzieś w głowie słyszę, tak? No i wy byście chciały podziałać, chciałybyście coś zrobić, macie do tego gotowość. Jeżeli to jest coś, co musicie zrobić wspólnie z kimś, czyli to nie jest tylko tak, że wodnik działa samodzielnie, ale jest to gdzieś jakiś temat dotyczący też innej osoby, z którą wspólnie razem coś chcecie zrobić, to może to być sytuacja, w której ta druga strona jeszcze do tego nie jest gotowa. I ona, widzicie po tym człowieku, że on nie myśli tak jak wy, nie chce tak jak wy, nie jest do tego gotowy, mówi dajmy sobie jeszcze trochę czasu, nie róbmy czegoś, a was to męczy, że ta druga strona taka jest. No i może stąd też ten bądź cierpliwy, tak? Czyli daj czas temu człowiekowi albo poczekaj jeszcze trochę. Daj tutaj sobie dojrzeć, komuś dojrzeć. Nie rób czegoś w afekcie, przemyśl wszystko, zanim coś rozpoczniesz. Tutaj też bardzo wyraźnie, kochani, pokazują się takie wodniki, które mogą żyć w nudnawym miejscu albo z nudnym człowiekiem. I tutaj, słuchajcie, no też gdzieś pokazują mi się takie karty. Magda, sytuacja, w której się znajduję, albo relacja, w której się znajduję, jest dla mnie nudna. Tutaj się już nic nie dzieje. Ja już nie odczuwam szczęścia, nie czuję tutaj czegoś fajnego. Ja myślę, że powinnam pójść w kierunku zupełnie innym. I ja widzę, że Wy możecie być do tego gotowe w pewnym stopniu, ponieważ jest tutaj gdzieś miejsce typu praca, czy też sytuacja relacyjna z kimś, która wydaje Wam się nudna, taka, że już a daj Magda spokój. Ja potrzebuję świeżej krwi, wiecie, o co mi chodzi. I Wy nabieracie takiej gotowości, ale mimo to karta przesłaniowa mówi, poczekaj jeszcze trochę. Może to nie jest właściwy moment na tego typu, słuchajcie, tutaj jakieś akcje, nie?
Natomiast słuchajcie, karty główne pokazują faktycznie związek, pokazują miłość, pokazują bratnią, bliźniaczą duszę, ale pokazują taki pewnego rodzaju chaos emocjonalny, który wodnik w tym do tego 15 sierpnia może odczuwać. Być może tutaj właśnie chodzi o jakieś decyzje, bo chaos emocjonalny to jedno, bo ja widzę wodnika, który tutaj chodzi o związek, o miłość, o relacje, ale wodnika, który dużo rozmyśla, ma dużo, powiedziałabym, tematów w głowie albo co gorsza opcji w głowie. No i wtedy oczywiście wszystkie wodniki romansowe mogą się zastanawiać, czy ja mam dalej ciągnąć tą relację z Zenkiem, a może ja powinnam rozpocząć relację z kimś zupełnie innym, kogoś, kogo macie, znacie, albo po prostu tak ogólnie marzycie o czymś zupełnie innym, jeżeli chodzi o swoje życie relacyjne. I wy tutaj jesteście bardzo mocno pogrążone w tych myślach. Tak jakby byście cały czas, nawet siedząc na kanapie w chałupie z Zenkiem, z Katarzyną, mówili, to jest nudne, ale myślę i marzę o czymś zupełnie innym, albo po prostu zastanawiam się, co ja dalej mam z tym fantem, kochani, zrobić. Tutaj na razie karty pokazują mi, że do 15 sierpnia wy pozostaniecie w tych klimatach, także tutaj się nie dokonają żadne wybory. Ja bardziej Was widzę w czymś statecznym, czymś bezpiecznym, w czymś, co do tej pory macie. Nawet jeżeli to chodziłoby o pracę, no to zostaniecie w tej pracy, ale nawet myśląc, czy rozważając opcję, czy coś w tej tematyce nie zmienić, dobra? Bo tutaj Wam się może wydawać, że moja praca jest nierozwojowa, nie wiem, może zbyt mało zarabiam, może powinnam ją zmienić, ale mimo to wy myślicie, zastanawiacie się, być może wybieracie, no ale tutaj niestety, moi drodzy, te wybory nie przychodzą. Możecie pozostawać, jeżeli chodziłoby o relacje, w stałych relacjach, czyli tam, gdzie z kimś żyjecie, mieszkacie, prowadzicie wspólne gospodarstwo domowe, jesteście żonami i tego typu osobami. Natomiast jeżeli te karty bardziej dotyczą tej drugiej strony, no to Wam może się nudzić, Wy możecie tracić cierpliwość, bo tamta druga strona no, kocha Was, bo tutaj faktycznie pokazują się karty miłości, a więc jest człowiek, który chce przy Was być, który Was darzy uczuciem, ale on ma chaos w głowie i nie wie, co ma zrobić, jakie decyzje podjąć. On nie potrafi tego uporządkować i zdecydować się na jakąś określoną decyzję w Waszym kierunku, tak? No i tutaj faktycznie może tutaj chodzić o to, że on nadal jest gdzieś w tle swojej żony, a swoich dzieci, czy też oczywiście, jeżeli to jest kobieta, no to w tle swojego męża i swoich dzieciaków, bo tutaj ewidentnie pokazuje się i dziecko, i kobieta, i mężczyzna, który być może nie jest tak Wiecie, tak zaakcentowany tutaj mocno, ale gdzieś tam po prostu w tyle kroczy za tą kobietą, za tym dzieckiem, ale rozmyśla, decyduje, co on ma w tym zakresie, kochani, zrobić. Tak samo mówię, jeżeli to są Wasze karty, to Wy możecie się zastanawiać nad kasą, nad planami, nad wydatkami, nad związkiem, nad pracą, tak jak powiedziałam, zawodową, nad różnymi rzeczami, bo ta karta, słuchajcie, ostatnio ona może po prostu to wszystko symbolizować, tak? Ja muszę wreszcie coś zrobić, bo jest nudno, bo jest źle, bo już mnie to przerasta, chcę coś w tym temacie zadziałać, zrobić, no ale myślę, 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 wybieram, wybieram, mam chaos w głowie i nie wiem, co mam zrobić. Słuchajcie, jeżeli coś takiego jest, że Wy wybieracie i nie wiecie, co wybrać, to powiem Wam szczerze, że karta przesłania dla Was, żeby dać sobie trochę tej cierpliwości jeszcze, jest słuszna, bo nie ma nic gorszego niż podjęcie decyzji w afekcie, tak zwanej na szybko, tak, albo podjęcie decyzji, gdzie jakieś niepewności jeszcze w głowie mamy. Lepiej poczekać, żeby nasz rozum, nasze serce powiedziało jednogłośnie w tym samym czasie: zrób to, dobra? Albo dajcie czas komuś. Ktoś tutaj może musi się ogarnąć, może musi coś o czymś zadecydować i ta osoba potrzebuje tutaj czasu. I te takie wasze jakby taka sytuacja, no zrób coś, bądź już wreszcie gotowy, podejmij decyzję, ja tutaj chcę czegoś, jakiejś deklaracji, bo już mnie męczy ta sytuacja. Niczego tutaj, kochani, nie dadzą. Niczego nie dadzą, bo ta osoba nie jest gotowa do podjęcia tej decyzji. I weźcie to, drogie wodniki, pod uwagę. No. Więc czas, kochani, jest tutaj olbrzymio potrzebny. Kochani, dajcie znać, jak karty rezonują, dobra? Będę Wam olbrzymio wdzięczna za to, bo będę wtedy wiedziała, co u wodników naszych, słuchajcie, tutaj z Magicznej Chaty się dzieje. Ściskam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, i pozdrawiam, buziaki.